Witam Cię w kolejnym nagraniu. Skoro tutaj jesteś, to zapewne interesujesz się tematyką budowania zespołu. Być może jesteś właścicielem firmy, który i zatrudniasz już animatorów czy innych pracowników w swojej firmie i na tej drodze napotykasz wiele różnych wyzwań, z którym, którym musisz stawić czoła, a być może dopiero zaczynasz prowadzenie swojej firmy lub prowadzisz ją długo, ale dotychczas z nikim nie współpracowałeś i zastanawiasz się, czy warto i czy to jest już ten odpowiedni moment. Ja nazywam się Ewelina Rusnak i prowadzę projekt Łowca Animatorów, w którym właśnie dzielę się wiedzą na temat budowania zespołu w branży animacyjnej, na temat budowania swoich kompetencji lidera, a także innych aspektów związanych generalnie z zatrudnianiem współpracowników. W dzisiejszym filmie chciałabym podzielić się z Tobą pięcioma, moim zdaniem, najważniejszymi powodami, dla których warto zatrudniać współpracowników i w ogóle dlaczego warto się nad tym tematem pochylić. Pierwszy powód to tak naprawdę to, że współpraca z innymi ludźmi, czytaj tutaj z, głównie na przykład z animatorami, daje Ci możliwość zwiększania jakby skali swojego działania. Dzięki temu, że masz po prostu więcej animatorów, jesteś w stanie przyjąć większe zlecenia lub większą liczbę zleceń i wiadomo, że częścią przychodu, który wygenerujesz, musisz się podzielić ze swoimi współpracownikami, ale i tak daje Ci to więcej możliwości niż to, gdybyś te wszystkie imprezy animował sam. Drugim powodem jest to, że na przykład dzięki współpracownikom możesz oddelegować zadania, które a. Ci nie idą, bo nie są po prostu Twoją mocną stroną, sprawiają Ci dużo problemów, nie czujesz się w nich dobrze i za każdym razem wymyślasz sobie inne aktywności, one po prostu leżą, a dobrze byłoby je zrobić. B. Oddelegowujesz zadania, które jakby nie są, które może wykonać ktoś inny, które nie są stricte jakby związane z Twoją osobowością, bo na przykład jeżeli jesteś magikiem i ktoś Cię zaprasza na animację, to raczej swojego współpracownika nie wyślesz biurowego, który się na tym nie zna, to musisz zrobić Ty. Natomiast ten współpracownik może przygotować dla Ciebie umowę, może pisać maile do klientów, może prowadzić Twój terminarz i jakby może właśnie zająć się tymi rzeczami, które Ty nie, niekoniecznie, um, dla, które dla Ciebie niekoniecznie są najlepszym wykorzystaniem Twojego czasu. Kolejny powód um, to to, że dzięki właśnie temu, um, że masz tych współpracowników, to tak naprawdę zyskujesz na czasie. Czas jest teraz najwa- najważniejszym i um, najbardziej wartościowym aktywem, dlatego że um, My mamy tylko jedną dobę. Dzięki temu, że zatrudniasz współpracowników, ta doba ulega wydłużeniu, ponieważ dany współpracownik ma ten czas przeznaczony wyłącznie na to, by wspierać Twoją firmę w rozwoju i dzięki temu zyskujecie na czasie, macie więcej możliwości. Czwarty powód to to, że zatrudnianie współpracowników daje bardzo dużo bezpieczeństwa. To znaczy, ja tego doświadczyłam, gdy zaszłam w ciążę i gdy potrzebowałam, żeby ktoś zajmował się biurem, ktoś zajmował się animatorkami, ktoś ogarniał animację w czasie, gdy ja dopiero właśnie urodziłam i zajmowałam się własnym dzieckiem i też dochodziłam do siebie. To właśnie zapewnia takie bezpieczeństwo, że w razie draki, w razie różnych innych sytuacji masz stały team, który Cię wspiera, który jest do Twojej dyspozycji. Nie musisz nigdzie szukać, nie musisz się stresować tym, że na przykład wysyłasz kogoś nieznajomego w ogóle na animację i że to po prostu też zepsuje gdzieś tam Twoją opinię. Ma, naprawdę to jest bardzo duże poczucie bezpieczeństwa i dzięki temu też wiesz, że no właśnie w takich sytuacjach życiowych, losowych, czy w razie choroby, Twoja firma nadal będzie działać i nadal będzie generować przychód i też poszerzać swoją, swój obszar działania i docierać do innych klientów. I ostatni, raczej może nie ostatni, ale piąty ważny powód, który ja bym chciała tutaj wymienić, to jest powód związany z marką osobistą, ponieważ grono animatorów, zwłaszcza tych charyzmatycznych, profesjonalnych na wysokim poziomie, które się bardzo mocno wyróżniają, mają problem z marką osobistą pod takim względem, że klient na przykład stricte chce tą daną osobę na imprezę i nie bardzo mogą wysłać kogokolwiek innego. Tutaj jakby własny team pomaga w tym trochę, ponieważ mając team, który jakby wychodzi spod Twoich skrzydeł, który wyznaje te same wartości, który pracuje w ustalony przez Ciebie sposób, to może po prostu to być taką alternatywą czasem dla jakby Twojej osoby. Dużo łatwiej i dużo chętniej klient weźmie na animację osobę, która właśnie wychodzi spod Twoich skrzydeł, która jakby działa w podobny sposób, może nie jest tak charyzmatyczna, ale jakby wywodzi się z Twojego nurtu, że tak powiem, animacji, niż osobę, która jest całkowicie odmienna, prowadzi inną firmę animacyjną, ma inne wartości, w inaczej sposób patrzy, w inny sposób patrzy na animację.
I myślę, że to po części chociaż rozwiązuje właśnie ten problem marki osobistej. Daj znać w komentarzu, czy te powody do Ciebie przemawiają i czy mimo wszystko pozostają jakieś obiekcje, które właśnie powstrzymują Cię przed tym, by właśnie zacząć swoje pierwsze współpracę z animatorami. Na dzisiaj to tyle. Subskrybuj ten kanał, daj łapkę w górę i do zobaczenia w następnym materiale.